Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w pierwszej łopatologii makijażu na tym kanale. Sporo osób chciało, żeby właśnie tą tematykę rozwijać tutaj w dłuższej formie, także dzisiaj na pierwszy ogień pogadamy sobie o tym, co zrobić, kiedy cienie na powiekach nie chcą nam się trzymać. I w ogóle strasznie Wam dziękuję za taki pozytywny odbiór mojego pierwszego filmu wczoraj. Ale zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego filmu, zróbmy sobie outfit check, bo wiem, że na YouTubie tak się czasem chyba robi. Także moi drodzy, na ryjcu full szpachla, wiadomo. Góra to jest piżamka jakże eteryczna i zmysłowa ze Snoopym, kolekcja z Pepco, bodajże zeszłoroczna świąteczna, albo coś w tym stylu. Jest opcja, że piżamka jest też z Woolwortha, nie pamiętam. A im dalej w las, tym ciemniej, moi mili Państwo, bo niżej mam leginsy takie z dziurami, bo one jeszcze są z kolekcji letniej. A ja wszystkie leginsy mam dziurawe, bo mam w domu prywatnego designera, czytaj mojego kota. <laughs> I mój outfit jak zawsze kończy się dwoma różnymi skarpetami, bo życie jest za krótkie, żeby dobierać je w pary. A teraz przejdźmy do tematu tego odcinka i moi mili Państwo, przeważnie cienie zbierają się, kiedy mamy oczy głęboko osadzone lub opadającą powiekę, gdzie w sumie oba te powody charakteryzują się tym samym, czyli taką tutaj poduszeczką, jak ja mam, która ukrywa nam tą ruchomą powiekę i lubi nam te cienie filcować o tu w tym miejscu, prawda, gdzie się zagina i tu się wszystko lubi zbierać i wygląda jak kupa w trawie po prostu po kilku godzinach. No i co zrobić, żeby temu zaradzić? Na początek rzecz najważniejsza, która prawdopodobnie może zburzyć wasz światopogląd i wywołać zamęt w waszych głowach. Mianowicie, korektor to nie jest baza pod cienie i pod cienie go nie używamy. Korektor nie przedłuża trwałości cieni, on tylko ujednolica koloryt skóry i ukrywa niedoskonałość. Nie bez powodu jakiś geniusz wymyślił bazy pod cienie. Na przykład taką z Inglota, Eyeshadow Keeper. No ale właśnie, bazy pod cienie też są różne i one mają różne wiadomości. Wiadomości nie, ale właściwości mają różne. Bo na przykład wczoraj używałam w pierwszym filmie tej bazy z P. Louise, ale ona też nie przedłuża trwałości cieni. Ona staje się na powiece takim płótnem, które całkowicie ujednolica nam koloryt, podbija pigmentację cieni i ułatwia ich blendowanie. Natomiast właśnie na przykład taki Inglot to jest baza, która zastyga na naszej powiece, w przeciwieństwie do P. Louise, bo P. Louise nie zastyga, i pomaga nam przedłużyć trwałość naszych cieni. Są jeszcze oczywiście bazy typu NYX Glitter Primer i to są typowo kleje pod błyszczące cienie. Na nich praca matami raczej jest, wiecie, jak tarcie kredą po tablicy. No nic przyjemnego, nic przyjemnego unikałabym raczej jak ognia. Pierwsza lekcja z naszego filmu. Nie używamy korektora pod cienie do powiek. Teraz wy, proszę powtórzyć głośno, tak żebym słyszała. Bardzo ładnie, mam nadzieję, że Wam się to utrwali. No to jak już wiemy, że bazy używamy pod cienie, żeby one miały rację bytu i się trzymały na tych naszych paczaczach, to jeszcze teraz trzeba przygotować powiekę pod tą bazę. O? Wacik kosmetyczny. Takie cacuszko. Tonik. Taki, który nie jest tłusty, nie zostawia tłustej barwy. Barwy, bazy. Tonik. Na wacik. I teraz uwaga, uwaga.
przecieram tym tonikiem powiekę, tak żeby pozbyć się wszelkich zanieczyszczeń, wszelkiej pielęgnacji i przede wszystkim sebum, które może powodować to, że jeżeli będzie pod bazą, którą nałożycie powieki, to ta baza nie przyklei Wam się do tych powiek i nie spełni swoich właściwości. Takie proste, abyś o tym nie pomyślała, nie? Na szczęście ja tu jestem. I teraz pokażę Wam, jak pracować z bazą z Inglota, bo ja po prostu ją najbardziej lubię. A jeżeli Wy macie inną sprawdzoną, to spoko, pracujcie na niej. Wykładam sobie dosłownie odrobinę tej bazy na rękę. I teraz paluszkiem troszkę ją tak sobie, o, ciap, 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 ciap w tego palucha i naprawdę minimalną ilość tej bazy przenoszę na oko. Ale to naprawdę mini, mini ilość, tak, taka wiecie, cieniuteńka warstwa. Inglot nie lubi być w nadmiernej ilości. Tyle. I nie zaczynam walić na nią cieni od razu. Daję jej te kilka sekund na to, żeby ona faktycznie mogła zacząć sobie na tej powiece zastygać. W momencie, kiedy czuję, że na przykład na tym oku jest już tak troszkę tępawo, tu jeszcze jest ślisko, to wiem, że to oko już jest gotowe pod pracę z Inglotem. Następnie rzeczą kluczową jest dobór samych cieni. Jeżeli użyjecie takich, które po prostu wytracają pigment podczas nakładania albo lubią po prostu znikać z waszych powiek, to żadna baza ich nie przytrzyma. Cienie muszą być po prostu dobrej jakości, muszą mieć dobrą pigmentację i po prostu dobrze musi się Wam nimi na tym oku pracować. I na przykład paletą, na której ja uwielbiam niezmiennie od lat pracować, jest Herbaciana Róża z Glam Shopu, która powstała we współpracy z Agnieszką Janoszką, która prezentuje się tak, to jest piękny taki nudziaczek klasyczny. Grzechem jest już jej używać ze względu na to, jak wiekowa jest ta paleta, ale to są moje gały. Ja mogę. No, na własną odpowiedzialność. Kolejną bardzo ważną kwestią jest dobór pędzli, którymi będziecie te powieki malować. Ja polecam Wam najbardziej do właśnie takich naturalnych makijaży używać pędzli z naturalnym włosiem. Nie syntetyków, tylko naturalne włosie, które po prostu lepiej ten pigment tego cienia Wam złapią i przeniosą go na powiekę. Idealny do gruntowania powieki, czyli zabezpieczenia jej pudrem lub cieniem takim, wiecie, beżowym, jest dla mnie Pro 69 z Hulu. I to jest, słuchajcie, taki zbity, spłaszczony lekko języczek, ale on ma bardzo dużo włosia, więc on bardzo fajnie te cienie przenosi nam na tą powiekę. Następnie dwa rodzaje, właściwie dwie wielkości kuleczek, które fantastycznie po prostu nadają się do blendowania tych cieni albo po prostu nakładania ich w mniejszych jakichś tam punkcikach, czyli najmniejsza kuleczka to jest Hulu P46, a troszeczkę większa to jest P68 i wszystkie te trzy pędzle to są pędzle z włosiem.
Kozy. Jeśli nie macie dużej wprawy w blendowaniu cieni, to nie zaczynajcie od tych najciemniejszych. Zacznijcie sobie od najjaśniejszego cienia i sukcesywnie dokładajcie dopiero te ciemniejsze kolory, żeby wybudować głębię makijażu. W przypadku Inglota, słuchajcie, bo to jest baza, która nie daje nam ujednolicenia powieki, ona nie ma koloru, to trzeba sobie właśnie tą powiekę ujednolicić na przykład matowym beżem albo pudrem sypkim, ale takim, który ma kolor. I słuchajcie, nabieram sobie teraz ten matowy beżyk na mój pędzel, ten pierwszy, ten spłaszczony, i zaczynam sobie gruntować powiekę. Już Wam pokazuję z bliska, jak to wygląda. Dostawiam go dosłownie miejsce po miejscu, dobieram i znowu nie rozcieram niczego. Spójrzcie, ja tu w ogóle nie trę pędzlem, nie robię żadnych okrężnych ruchów, ani balanków, absolutnie nic. Pac, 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 miejsce po miejscu, dzięki czemu fantastycznie ujednolicę powiekę i przede wszystkim zagruntuję moją bazę. Tak, żeby mieć pewność, że nic mi się na niej nie ruszy. To jest, wiecie, po prostu to jest na zasadzie gruntowania ściany. Jeżeli chcecie, żeby się farba dobrze trzymała, to najpierw trzeba grunt położyć, nie? No i taki beżowy cień jest właśnie gruntem dla mojej bazy. To jest dosłownie najważniejszy etap w makijażu oka, szczególnie przy opadającej powiece lub oczach głęboko osadzonym. Jeśli chcecie, żeby zminimalizować absolutnie do praktycznie zera zbieranie się właśnie waszych cieni tutaj w załamaniach powieki, to dzięki utrwaleniu poprawnemu beżowym cieniem albo pudrem jesteście w stanie przytrzymać je w miejscu przez cały dzień. Naumieli się, to lecimy dalej. Takie zagruntowanie powieki bardzo również ułatwi pracę wszystkim, którzy się dopiero uczą właśnie nakładać cienie, bo dzięki temu, że macie już tą pierwszą warstwę pudrową na całym oku, to zapobiegnie ona Wam w przyklejaniu się kolejnych cieni coraz ciemniejszych w jednym miejscu i nie będą robić Wam się plamy. To blendowanie będzie dużo szybsze, prostsze i gładsze. I ja teraz użyję sobie tego przejściowego brąziku, takiego trochę róż, trochę brązik, coś pomiędzy, nałożę sobie go na Hulu P68, delikatnie otrzepię nadmiar, bo jeżeli macie właśnie niewprawione łapki, to ten nadmiar też może Wam się osypywać, a fajnie jest tego uniknąć. No i teraz zaczynam sobie przyciemniać moje cieniowanie bardzo delikatnie, po prostu doklepując tego cienia. Wsadziłam Wam przed chwilą lusterko w kamerę i się zrobiło nieostro, wybaczcie. Nieważne. Doklepuję sobie ten cień, słuchajcie, teraz miejsce po miejscu, tam gdzie chciałabym, żeby on się znalazł, czyli na przykład tutaj, żeby delikatnie sobie wyrzeźbić tą powiekę i w momencie, kiedy widzę, że tego cienia mam już naprawdę minimalną ilość na pędzlu, to mogę zacząć sobie go delikatnie rozblendowywać na samej granicy, żeby po prostu stworzyć taką ładną chmurkę koloru. I pamiętajcie, że przy dobrej jakości cienia jak zawsze możecie wrócić do poprzedniego koloru lub jeszcze dokładać tego, którego używacie. Ja na przykład wracam sobie teraz do tego beżu i delikatnie jeszcze sobie obniżę tam, gdzie wyjechałam moim zdaniem troszeczkę za wysoko z tym cieniem przejściowym. Przy dobrze zagruntowanej powiece tym beżem możecie tak naprawdę dokładać dowolną ilość cieni w dowolnych kolorach, jak Wam się podoba. One i tak się przepięknie utrzymają na Waszych powiekach. W tym momencie, kiedy chcę popracować już na bardzo małej powierzchni mojej powieki, używam sobie P46, czyli tej malutkiej kuleczki, biorę sobie tego beżu. Nim jeszcze dodatkowo rozjaśniam sobie tutaj kąciki wewnętrzne, żeby tak wiecie, optycznie po prostu rozświetlić spojrzenie. Natomiast jeśli macie oczy bardzo daleko od siebie rozsunięte, to unikajcie tego zabiegu, bo może to spowodować, że będą wyglądały one na jeszcze szerzej rozstawione. Teraz biorę sobie tego najciemniejszego czekoladowego cienia i nim wzmacniam sobie jeszcze tutaj głębię w samym zewnętrznym kąciku. Na początek delikatnie doklepuję tego cienia takimi partiami, bo miałam go dosyć dużo na pędzlu, więc od razu rozłożę go na oboje oczu i kiedy już on się wytraca z pędzla, to zaczynam go łączyć tutaj z tym cieniem brązowym, którego używałam wcześniej. A jeśli i tak coś zmaścicie przy tego typu cieniowaniu i sobie coś tam poplamicie, to pamiętajcie, w tym momencie wjeżdża moja dewiza życiowa, czyli błysk zakryje wszystkie błędy, nawet te życiowe, dlatego teraz użyjemy sobie NYX Glitter Primer pod błyski. Jego również wyciągam sobie minimalną ilość na rękę i delikatnie wklepuję go sobie w palucha i minimalną ilość przenoszę na powiekę również wklepującym ruchem, nigdy nie trącym, wklepującym tam, gdzie będę chciała nałożyć sobie mój błysk. A jak błysk, to nie może być nic innego w moim przypadku, moi drodzy Państwo, jak multichrom. Ja tu mam multinude z Glam Shopu oczywiście, w którym właśnie przed chwilą wygrzebałam sobie dziurę paznokciem i troszkę mi serduszko krwawi, ale udało mi się go doklepać. Nieważne, w każdym razie również paluszkiem spróbuję sobie go teraz dołożyć na tą bazę, też wklepującym ruchem. Ja chcę, żeby on był dzisiaj bardzo taki delikatny, stonowany, bo jest to po prostu makijaż dzienny. I tyle. Ja przez to, że mam teraz pazury i zapomniałam o tym sprytnym sprzęcie zwanym palcem szefowej, to oczywiście nałożyłam go sobie też tutaj pod oko, ale nieważne, dokładnie tak miało być, moi drodzy. Tej wersji się trzymamy. W każdym razie mam nadzieję, że po tym filmie wszystko jest już dla Was jasne. Wasze cienie będą się teraz Was słuchać. No i cóż mogę rzec, moi drodzy, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi moimi tipami i filmami, to tu możecie kliknąć, a mnie nie pozostaje już nic innego, jak życzyć Wam tego, aby Wasze cienie nie opuszczały Was po 3 godzinach, a makijaż nosił się dobrze. Pa, pa. Do następnego.